Chociaż trudno w to uwierzyć, ale MAN TGE jest już z nami 7 lat. Dzięki produkcji w Polsce stał się jednym z popularniejszych samochodów dostawczych. Niedawno miała miejsce jego głęboka modernizacja. Od teraz nazywa się MAN TGE Next Level.
Trzeba powiedzieć, że MAN TGE jest na rynku od roku 2017 i to jest wystarczająco długi moment, żeby dokonać gruntownych zmian. To nie jest tylko kosmetyka, tam są naprawdę gruntowne zmiany obejmujące zarówno silniki, napędy, jak i również układy hamulcowe czy układy kierownicze.
Rzeczywiście, niezmieniony został tylko ogólny wizerunek nadwozia TGE. Dodatkowo przybyło wersji i odmian tego modelu.
W nowym MANie TGE Next Level znajdziemy zupełnie nową wersję silnikową o mocy 202 koni mechanicznych i 450 Nm. Jest to zupełna nowość dedykowana wyłącznie dla nowej generacji pojazdów dostawczych MAN i nie posiada tego żadna oferta konkurencji.
Czyli wyścig mocy w samochodach dostawczych trwa nadal. Ponadto MAN oferuje w nowym TGE napęd na przednie, tylne lub wszystkie koła. Szeroka jest też gama mas całkowitych pojazdu.
Począwszy od 3,5 tony z możliwością podniesienia do 3,88 i 4 ton, jak również są wersje 5-tonowe i 5,5-tonowe. Te dwie ostatnie są wyłącznie z napędem na tył i na ogumieniu bliźniaczym. Nowością w MANie TGE Next Level jest skrzynia ośmiobiegowa automatyczna do pojazdów z napędem na tył.
Ciekawostką są skrzynie biegów pochodzące z japońskiej firmy Aisin. Największe zmiany zaszły w elektronice pokładowej.
Wprowadzono bardzo wiele modyfikacji architektury elektrycznej pojazdu i co za tym idzie nowych systemów asystujących kierowcy. Z nowości mamy asystenta skrętu, który wspomaga kierowcę przy manewrze skrętu w lewo i reaguje w momencie zagrożenia kolizją.
Przybyło też sporo inteligentnych systemów działających, gdy kierowca przestaje działać, na przykład w momencie zasłabnięcia.
Mamy asystenta awaryjnego w przypadku braku reakcji kierowcy, braku rozpoznania reakcji kierowcy na ruchy kierownicą, na gaz, na hamulec. Najpierw przypomina kierowcy, żeby reagował, natomiast w momencie dalszego braku reakcji zatrzymuje pojazd, zjeżdża do prawej krawędzi pasa ruchu, odblokowuje zamki i uruchamia połączenie 112.
Sporo zmian zaszło także w kabinie.
Dwa nowe elementy. Pierwszym z nich jest zupełnie nowy cyfrowy wyświetlacz zastępujący tradycyjne analogowe zegary. Drugim elementem na kokpicie, który pomaga kierowcy, jest zupełnie nowy wyświetlacz MAN Media Van bądź Media Van Business. Można to określić mianem centrum zarządzania samochodem.
Jak widać, przydomek Next Level jest naprawdę uzasadniony. Sprzedaż nowego TGE ruszyła w lipcu tego roku. Gratulujemy modelu, producentowi i klientom.
Sponsorem programu jest Orlen Oil, producent oleju silnikowego Max Expert.